Jestem projektantką od 11 lat, rodowitą łodzianką, która ukończyła Akademię Sztuk Pięknych w Łodzi na Wydziale Tkaniny i Ubioru. Jestem tutaj na Paris Fashion Week, ponieważ dostałam niesamowitą propozycję od Fashion Division Paris i mam okazję pokazać swoją kolekcję w cudownym miejscu, w Louvre, w Carrousel du Louvre. Mój pokaz to jest spełnienie moich marzeń i mam nadzieję, że odbiorcom, moim potencjalnym klientom bardzo się spodoba. Jest to kolekcja inspirowana dziełami Łódź Kaliska, legendarnej grupy artystycznej z Łodzi. Więc ja miałam niepowtarzalną okazję, jedyną w swoim rodzaju, aby ich dzieła sztuki przełożyć na tkaninę i stworzyć chodzące dzieła sztuki na modelkach w Paryżu.
Ciągle pamiętam dzień, gdy odszedł od nas ojciec. Patrzony w drzwi tłumiłem emocje. Przekrwione oczy, zimne ręce, krótki oddech. Jakby ktoś skazał moje serce na aborcję. Nie mogłem się odnaleźć, stałem. To jest. To jest.
Jestem pod ogromnym wrażeniem przedstawienia, jakie zafundowała nam Patrycja Plesiak. Wspaniała kolekcja, wspaniałe, wspaniałe wrażenia, super atmosfera i przepiękne kreacje z podwójnym dnem, bo mamy nie tylko modę, ale także Łódź Kaliską, więc brawo.